Interex Katowice, Mariusz Czapnik, dzień dobry. Piece akumulacyjne statyczne firmy Technotherm i sterowanie przez internet, czyli z dowolnego miejsca na świecie, sterowaniem czasem ładowania oraz temperaturą w pomieszczeniu. Możemy sterować tym piecem. Jeszcze raz podkreślam, piecem akumulacyjnym Technotherm, piec akumulacyjny statyczny. Do sterowania potrzebujemy router i bramkę. Bramka jest dodatkowo płatna. To jest ten biały element. Wpinamy ją do routera poprzez kabel sieciowy, który jest dostarczany razem z bramką i możemy cieszyć się sterowaniem z dowolnego miejsca na świecie piecem akumulacyjnym, które jest oczywiście najbardziej ekonomiczne. Obserwujemy temperaturę, możemy zmieniać temperaturę, zaprogramować temperaturę, możemy ustawiać czasy ładowania pieca akumulacyjnego. Bardzo estetyczne, bardzo dobrze wykonane. Pozdrawiam serdecznie i zapraszamy. Interex Katowice, Mariusz Czapnik.